Hej, szczęść Boże, witajcie w Boże Ciało, czyli w uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa. Tydzień temu e, obchodziliśmy uroczystość e, wiecznego, najwyższego kapłana Jezusa Chrystusa. Mówiłem o tym, e, że odprawiając Eucharystię, każdy z nas e, na mocy kapłaństwa Chrystusowego z chrztu, jeżeli wypowiadamy to słowo, to jest ciało moje, to jest krew moja, za was będzie ona wylana, to ciało będzie za was wydane, że mówimy słowa Jezusowe i Jezus tego cudu dokonuje cały czas, a my jako kapłani mamy coraz bardziej, mówiąc te słowa, mówić o samym sobie, że też nasze ciało ma być wydane z miłości do braci i nasza krew ma, ma być wylana z miłości do nich. A dzisiaj, jakoś na przedłużeniu tej myśli, chciałbym was prosić, namawiać do tego, byśmy się zatrzymali, albo lepiej powiedzieć, pozwolili Duchowi Świętemu samemu objawić nam, czym, kim jest dla nas Eucharystia, jakie ma znaczenie, jakie dzisiaj ma miejsce w moim życiu. Duchu Święty, Ty sam nam to objawiaj w dzisiejszą uroczystość, bo pragniemy Ci oddać chwałę i cześć za Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Nie? Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki w nas. Nie? Kim jest Jezus w Najświętszym Sakramencie dla mnie dziś? Duchu Święty, pomóż nam. Chcemy modlić się modlitwą Anioł Pański, a Ty nam wyjaśniaj to, kim jesteśmy i kim jest Jezus.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało
i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy poznawszy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego, przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Amen.